Poraż to wieś w województwie podkarpackim, w powiecie sanockim, najstarsza miejscowość w gminie Zagórz, wzmiankowana po raz pierwszy w tysiąc trzysta osiemdziesiątym trzecim roku. Jest znana z bogatej historii, zabytków takich jak kościół parafialny pod wezwaniem Matki Bożej Gromnicznej z tysiąc siedemset osiemdziesiątego czwartego roku oraz dawnego dworu Gubrynowiczów. W przeszłości wieś była też siedzibą gromady. Juventus Poraż to polski klub piłkarski z Poraża na Podkarpaciu, który występuje w krośnieńskiej B-klasie. Nazwa została zaczerpnięta od włoskiego giganta, Juventusu Turyn, który w latach osiemdziesiątych wyraził zgodę na jej użycie. Inspiracją do zmiany nazwy na Juventus w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku były sukcesy Zbigniewa Bońka, który wówczas grał we włoskim Juventusie Turyn. Prezes klubu z Poraża skontaktował się z włoskim klubem, który oficjalnie wyraził zgodę na użycie nazwy. Kolo gospodyń wiejskich w Porażu aktywnie uczestniczy w życiu lokalnej społeczności, organizując spotkania, wydarzenia i inne uroczystości, często we współpracy z lokalną parafią i strażakami. Panie z koła zajmują się promowaniem lokalnych tradycji, w tym rękodzieła i potraw regionalnych. Koło gospodyń wiejskich w Porażu jest ważnym elementem życia kulturalnego i społecznego wsi, działającym na rzecz aktywizacji mieszkańców i zachowania lokalnego dziedzictwa.
Kościół w Porażu to zabytkowa barokowa świątynia parafialna pod wezwaniem Matki Bożej Gromnicznej. Parafia w Porażu istnieje od połowy piętnastego wieku. Obecny kościół, zbudowany w tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim roku, jest prawdopodobnie trzecią świątynią w tym miejscu. Poprzednie były drewniane. Pierwsza wzmianka o Porażu pochodzi z dokumentu węgierskiej królowej Marii z tysiąc trzysta osiemdziesiątego trzeciego roku. Wieś, pierwotnie nazywana Kunzendorf, od imienia Konrada, jej pierwszego właściciela, znajdowała się w rękach różnych rodów szlacheckich. Wśród właścicieli byli między innymi Tarnawscy, Kmitowie, Stadniccy, a w dziewiętnastym wieku Krasiccy.
Ochotnicza Straż Pożarna w Porażu działa w ramach Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego i jest umundurowaną, wyposażoną w specjalistyczny sprzęt jednostką, która zajmuje się akcjami ratowniczymi, a także działalnością kulturalną i społeczną. Jej podstawowe zadania obejmują ratownictwo w czasie pożarów, klęsk żywiołowych i innych miejscowych zagrożeń, a także edukację ludności, rozwijanie kultury fizycznej i wspieranie lokalnej społeczności. Jednostka prowadzi aktywną stronę na portalu Facebook, gdzie publikuje informacje o swojej działalności, akcjach oraz życiu jednostki.
Poraż charakteryzuje się bogatą historią sięgającą czternastego wieku oraz cennymi zabytkami, co czyni ją interesującym celem dla turystów poszukujących spokoju i kontaktu z historią. Na terenie wioski funkcjonują liczne gospodarstwa agroturystyczne oraz stadnina koni, oferujące noclegi i atrakcje dla odwiedzających. Poraż zaprasza wszystkich, którzy pragną odpocząć w spokojnej, historycznej okolicy, z dala od zgiełku miasta w otoczeniu podkarpackiej przyrody.